Co byście powiedzieli, gdybym Wam powiedziała, że za pomocą tylko jednego czasownika to hold można złapać kogoś za rękę, trzymać kogoś w ramionach, udźwignąć jakiś ciężar, na przykład za pomocą liny, zatkać nos, iść z kimś za rękę, pomieścić coś, powiedzieć, że coś się wydarzy w przyszłości, obejmować stanowisko w pracy, mieć rekord świata, utrzymać zainteresowanie widowni, zorganizować zebranie, pociągnąć kogoś do odpowiedzialności, wstrzymać oddech. Że co? Że się nie da? Że ja nie dam rady? Potrzymaj mi piwo. Hold my beer. Bohaterem dzisiejszego kawałeczka jest czasownik to hold. I jak zobaczycie, całkiem sporo można dzięki niemu wyrazić. W pierwszej części dzisiejszego nagrania zajmiemy się czasownikiem i jego trzema formami. Do tej części przygotowałam też pomoc wizualną, która wymagała delikatnego retuszu w Photoshopie, ale jest on tak subtelny, że pewnie nawet go nie zauważycie. W drugiej części podam Wam tłumaczenia tych wszystkich zwrotów, które wymieniłam na początku nagrania. No to co? Zaczynamy. Let's do this.
W części pierwszej spojrzymy na czasownik trzymać, czyli to hold i jego trzy formy. Hold, held, held. Hold, held, held. Czy mógłbyś podtrzymać torbę, kiedy będę otwierać drzwi? Could you hold the bag while I open the door? Could you hold the bag while I open the door? Trzymał mnie w swych ramionach. He held me in his arms. He held me in his arms. I tutaj na chwileczkę chciałabym się zatrzymać nad słówkiem me. No bo w zwrocie z początku nagrania potrzymaj mi piwo występuje słówko, które tak samo brzmi, a jednak zupełnie coś innego znaczy. Więc przypomnijmy. Potrzymaj mi piwo będziemy tłumaczyć jako hold my beer, czyli dosłownie potrzymaj moje piwo. Hold my beer. Potrzymaj moje piwo. I angielska wersja tego zwrotu potrzymaj mi piwo ma w zasadzie trzy opcje.
Jest to hold my beer, czyli potrzymaj mi piwo, hold my coat, potrzymaj mój płaszcz, albo potrzymaj mi płaszcz i hold my pint. Pint to jest taki duży kufel piwa, troszeczkę ponad pół litra. Czyli hold my beer, hold my coat, hold my pint. No a co z tym, bo tutaj to, co z tym słówkiem me, bo jest potrzymaj mi piwo i po angielsku też jest słówko me. No tutaj właśnie skorzystamy z pomocy, tej dodatkowej pomocy wizualnej z delikatnym retuszem w Photoshopie. Trzymał mnie w ramionach. He held me in his arms. I tutaj widzimy he held me, trzymał mnie. A, czyli potrzymaj mi piwo nie ma nic wspólnego z tym me po angielsku. He held me in his arms. Trzymał mnie w ramionach. No a jakby ktoś się koniecznie uparł na to piwo, no to sugeruję takie rozwiązanie. Trzymał mnie i moje piwo w ramionach. He held me and my beer in his arms. No proszę. He held me and my beer in his arms. No to myślę, że kwestia mi i piwa jest już omówiona. I przykład na trzecią formę czasownika, past participle. Byłem na wielu rozmowach kwalifikacyjnych, ale nadal nie otrzymałem żadnych ofert pracy. I have had many interviews, but still no job offers. I have had many interviews, but still no job offers. I tutaj słówko interview oznacza rozmowę kwalifikacyjną. Można powiedzieć job interview. Samo interview jest jak najbardziej poprawne, oznacza też wywiad, na przykład telewizyjny. I tutaj I have had można by skrócić do I've had. I've had many interviews, but still no job offers. I tutaj czasownik have odnosi się zarówno do rozmów kwalifikacyjnych, jak i do job offers. Dlatego tu po polsku mamy dwa czasowniki. Byłem na rozmowach kwalifikacyjnych i nie otrzymałem żadnych ofert pracy. Po angielsku czasownik have załatwia nam sprawę w obydwu częściach. I have had, or I've had many interviews, but still no job offers.
I teraz przejdźmy do drugiej części, do zwrotów z czasownikiem to hold. Jeżeli obejrzeliście moje poprzednie nagranie, Dźwięczny Czwartek numer 3, to tam było takie zdanie: I hold a Polish passport, czyli mam polski paszport, to hold a passport. I też mamy zwrot passport holder, czyli posiadacz paszportu. Często na formularzach istnieje passport holder i wtedy należy tam wpisać swoje imię i nazwisko. Złap mnie za rękę, mówi na przykład mama do dziecka. Hold my hand. Hold my hand. Ta cienka lina nie utrzyma mojego ciężaru. This thin rope will not hold my weight. This thin rope will not hold my weight. To jest to hold. To hold something, it will not hold my weight. Muszę zatkać nos, kiedy wskakuję do wody. I have to hold my nose when I jump into water. I have to hold my nose when I jump into water. Szliście za rękę? Tak. Did you hold hands? Yes, we did. Did you hold hands? Yes, we did. I zobaczcie, że po polsku można, znaczy słówko tak załatwia całą odpowiedź. Natomiast po angielsku samo yes byłoby, no pewnie, że zostałoby zrozumiałe, ale byłoby troszkę za krótkie. Tutaj trzeba coś dodać. Yes, we did. Tak, w pytaniu, did you hold hands? Yes, we did. Czyli odpowiadamy tym samym słówkiem pomocniczym. Did you hold hands? Yes, we did. How exciting. Jedna walizka nie zmieści wszystkich ubrań. One suitcase will not hold all the clothes. One suitcase will not hold all the clothes. Czyli tutaj tak, że się nie, coś w czymś nie zmieści. It will not hold all the clothes. Kto to wie, co się wydarzy w przyszłości? Who can tell what the future holds?
Who can tell what the future holds? Czyli to jest tak jakby dosłownie, co przyszłość trzyma dla nas na przykład. Tak, tutaj co się wydarzy w przyszłości, what the future holds. Mój syn jest na stanowisku kierownika IT. My son holds the position of head of IT. My son holds the position of head of IT. I tutaj kierownik, head, jeżeli patrzymy na różne stanowiska, to na przykład może być director of IT, a pod nim są kierownicy poszczególni, którzy zajmują się poszczególnymi sekcjami, czyli head of IT. Ona ma rekord świata w pchnięciu kulą. She holds the world record in the shot put. She holds the world record in the shot put. Jak utrzymać zainteresowanie widowni? How do you hold your audience's attention? How do you hold your audience's attention? Zebranie organizujemy raz w tygodniu. We hold a meeting once a week. We hold a meeting once a week. Jeżeli to się nie uda, to pociągnę cię do odpowiedzialności. If this fails, I'm going to hold you responsible. If this fails, I am going to hold you responsible. Czyli dosłownie trzymamy kogoś w odpowiedzialności. Responsible, czyli odpowiedzialny. To hold someone responsible for something. Jak długo możesz wstrzymać oddech? How long can you hold your breath? How long can you hold your breath? No w sumie po polsku też mówimy, my wstrzymujemy, no ale jest tutaj to trzymać, tak? My po angielsku jest po prostu hold your breath. I jest też utarty zwrot.
Który brzmi don't hold your breath. Don't hold your breath. Tutaj jest. Który oznacza nie licz na to. I w naszym przykładzie powiedziała, że przyjdzie, ale nie licz na to. She said she would come, but don't hold your breath. She said she would come, but don't hold your breath. Tak, czyli don't hold your breath jako zwrot wcale nie oznacza nie wstrzymuj oddechu, tylko właśnie nie licz na to. Czyli jeszcze inny przykład. Nie liczyłbym na to. I wouldn't hold my breath. I wouldn't hold my breath. Czyli wouldn't to jest skrót od I would not. Would not. I spójrzmy na wymowę z dzisiejszego nagrania. Mamy interview, czyli albo rozmowa kwalifikacyjna lub wywiad. Interview. Akcent na pierwszą sylabę i długie U na końcu. Interview. Weight to może być ciężar, tak jak to było w przykładzie wcześniejszym, lub waga. What's your weight? Czyli ile ważysz. What's your weight? Waga. Weight. Samo słówko to jest rzeczownik, natomiast gdybyśmy zakryli to t, to nam się z tego robi czasownik ważyć, to weigh, i wtedy w wymowie też po prostu nie wymawiamy tego t na końcu. Weigh. Nasza walizka to albo suitcase, suitcase, albo suitcase. Obie są poprawne. Suitcase albo suitcase. W obu przypadkach akcent jest na pierwszą sylabę. Ubrania to clothes. O, to jest nasze tutaj O, które było omawiane w zeszłym tygodniu przy okazji omawiania słówka Polish. Clothes. The, this. To jest takie może wyzwanie dla naszego języka i buzi. Clothes. To jest O, the, z. Clothes. Clothes. Ubrania. Nasza widownia to audience. Audience. Długie O, akcent na pierwszą sylabę. Audience.
I uwaga to attention. Attention. Tak, czyli jeżeli ktoś mówi: proszę o uwagę, to będzie attention please. Attention please. I akcent na drugą sylabę. Attention please. Jeżeli ktoś prowadzi jakieś zebranie, if you hold a meeting, tak, jeżeli macie zebranie i chcecie, żeby ludzie już przestali rozmawiać między sobą i zacząć, to można zawołać attention please. Tak, proszę o uwagę. Odpowiedzialny za coś. Responsible. Responsible. To jest na nasze schwa, słaby dźwięk. Responsible. I akcent na drugą sylabę. Responsible. I ostatnie słówko to oddech, czyli breath.
Przykładów i zastosowań czasownika to hold jest dużo, dużo więcej. Szczególnie jeżeli zaczniemy mówić o tak zwanych phrasal verbs. Ale po co się przeładowywać? Wiecie, co ja myślę? Po kawałeczku. Bez stresu. Dziękuję, że subskrybujecie i dziękuję bardzo za dzisiaj. Oh no, hold on, hold on! Jakże mogłabym zapomnieć? Proszę powtórzyć razem ze mną. I love speaking English. Uwielbiam mówić po angielsku. I love speaking English. Bardzo uwielbiam mówić po angielsku. I love speaking English very much. And again, I love speaking English very much.